Co to ma być?
Nie obcinam głowy.
Minuta prawdy, czy Aisha będzie... Cześć wszystkim, tu Yoto Mama, przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Przypominamy, że jesteśmy w Bułgarii, teraz idziemy na plażę. W Bułgarii jest Morze Czarne, a my nigdy w sumie nad morzem nie byliśmy. W sumie zawsze wychodziło, że jedziemy na, nad Morze Śródziemne, prawda?
Tak, i Bałtyk zapomniałeś.
Tak, życzymy wszystkim miłego dnia, zostańcie z nami. Elias. Wychodzimy z hotelu.
Tak trzeba wychodzić.
Po królewsku.
Tak.
<laughs> Tutaj przy hotelu mamy sporo sklepików.
Wiedziałeś, że mi coś załatwi.
Co, teraz mam ci załatwić coś? Tak? Za to, że byłaś opiekunką? Okej, pamiętam. Widzowie też chyba pamiętają z zeszłego vloga.
Gdzie na tamten?
Mesio, pokaż swój kapelusz.
Proszę bardzo.
Piękny.
Dziękuję.
On mówi, że co ty na mnie ubrałaś?
Nie pożyczyć.
<laughs> A mi się podoba, fajny.
Tak?
Gdzie tak się śpieszycie?
No naprawdę, bo się kłapać.
Tu jest mini golf.
Będziemy ratować.
Kogo będziecie ratować?
Wszystkich.
Wszystkich.
O tak, tym.
Co mówiłeś?
Ciekawe tutaj basen jest ciepło czy zimno?
A Isza, gdzie ty zahamowałaś? Ice cream rolls. Dobra, kupimy później, okej? Chodź, załatwimy sobie leżak i wtedy, okej? Bo nie wiadomo, jak tu też będzie z leżakami, może tak samo jak e, nad basenami, że wszystko będzie zajęte. <laughs> Idą moje maluchy. Mesio chce wypożyczyć auto. Zobaczymy, ile to kosztuje.
Tak.
Mama!
Tam będzie też kultura, jedzenie.
Mamo, ja zaraz się spalę jak zupka.
<laughs> Jak, jak to?
Jak zupka.
Zupka? Ja usłyszałam coś innego, ale okej. Widzisz wolny leżak? Bo ja nie widzę nic. No, to samo jak nad basenem, nie? Udało się załatwić ostatnie leżaki. Na samym końcu, tam jest morze, zobaczcie jak daleko.
Mama, pomożesz mi.
Please? Please, mam ci pomóc, please? Okej.
Mama mia! Mama mia!
Okay. Jak? Zimna woda?
Mama mia!
O, zimno.
Mama mia! Nie, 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 ja nie.
I jak, Aisha? <laughs> Ta woda coś pomiędzy Bałtykiem a Morzem Śródziemnym, prawda? Wow!
Dlaczego nie pływacie?
Zimna woda!
Jakie zimno, zobacz.
To nienormalne jest! Masakra!
Zobacz Maja i Maja.
Co to ma być?
Jak dobrze, że wczoraj nagrałam room tour pokoju.
Ktoś puka.
<laughs> Elias wrócił, słuchajcie, dziewczyny i Elias robią taki bałagan, że po prostu masakra.
Prawie spadniesz, tak?
Tu coś w telewizji oglądam. Kultura bułgarska.
To.
Wysłaliśmy Maję i Aiszę po lody. Słuchajcie, okazało się, że woda w morzu była naprawdę fajna. Wystarczyło tylko wejść po prostu głębiej. Tak, ta woda była trochę zimniejsza niż w Morzu Śródziemnym, ale całkiem fajnie, nie? Się pływało później.
Tak, przyjmij, przyjmij.
Aisza też się przekonała, wyszła, ale w tym czasie akurat Mesio zabrał kamerę i nasze telefony już do pokoju, ponieważ w recepcji, w recepcji?
Tak.
Czy ktoś inny ci powiedział, że najlepiej na plaży nic nie zabierać, ponieważ no, są kradzieże.
Nie,
Więc postanowiliśmy, że trochę nagrywam i później Mesio albo ja zabieramy telefon i kamerę, wszystko do pokoju. Co to jest? Co to jest? Słuchajcie, planujemy pojechać do pobliskiego miasteczka e, Nesbar, tak? Nesbar to jest taki dosyć stary Elias. Myślałam, że dziewczyny pójdą, to my sobie na spokojnie nagramy, ale tutaj nie wyszło. Zobaczcie, jakie on ma po prostu długaśne włoski. I dzisiaj mu powiedziałam, że Eliasku, już chyba w końcu musimy zrobić sobie nową fryzurę, troszeczkę obciąć włoski. A ty co powiedziałeś? Dziewczyny wróciły.
Pokażcie.
Elias stanowczo powiedział nie. Ile kupiliście? Gdzie są lody?
Dwa.
Ile kosztowało to?
Razem piętnaście.
piętnaście razem? Ile to na złotówki? Sporo.
trzydzieści.
Ale to są po prostu lody.
Tajskie.
Tajskie lody? Mus- musimy przeliczyć, ile to kosztuje tak naprawdę.
Razem piętnaście, to znaczy razy dwa to trzydzieści.
trzydzieści złotych? Serio? Aisza, <laughs> właśnie Aisza.
No szybciej idziemy na kolację. No bo... Um,
Przed chwilą zjadłeś lody.
ale kolacja.
Pójdziemy, jak posprzątacie swój bałagan, okej?
Nie jest sprzątanie.
A co to jest?
To nie ja, to Maja.
Zaraz Maja powie, że to nie ja, to Elias.
To nie ja, to Elias. To nie ja, to tata.
Tata?
Nie, to nie ja, to mama.
Właśnie tak to wygląda w tej rodzinie. Idziemy na kolację.
Ili można na dwa czeka.
My z Majusią sprzątałyśmy po was. Po facetach.
Jakaś.
A nie, co?
Jakaś.
Jaki zakaz? Zakaz.
Oj,
Aisza chce iść do chińskiej restauracji.
A się ja nie chcę iść do chińskiej, tam nie ma krewetek.
Akurat są tam krewetki.
No to idziemy, idziemy.
<laughs> Majusia, już wszyscy chcą do chińskiej restauracji, oprócz ciebie.
Idziemy.
Maja usłyszała, że są tam krewetki, to już koniec.
To jest restauracja chińska.
Majusia, ty gdzie?
A Elias poszedł na plac zabaw. Pobiegł.
Usiądziemy, znajdziemy jedzonko. Co na szybko?
Aisza, ale jeśli nam się nie uda w ciągu trzydziestu minut coś sobie ugotować, hello, trzydziestu minut ugotować, to wracamy do innej restauracji, dobra? Tak? Tak?
Uda się nam.
Co da się? Słuchajcie, tutaj przy każdym stoliku jest taki garnek. I tu mamy takie składniki,
Krewetki.
które, które później wrzuca się do garnka. To są pierożki z kurczakiem.
Mama, nałożysz?
Tak. No jeszcze, jeszcze muzyczka, słyszysz to? Dobra.
Już?
Mhm.
Wystarczy.
Jeszcze mają od razu krewetki.
Ja nie umiem nakładać.
Umiesz, próbuj, ale kiedy się nauczysz? Jeśli nie będziesz próbowała, wiesz? Maja, człowiek próbuje, próbuje i później już umie.
Dobra.
Dasz radę. Jeszcze jedną może wrzucić krewetkę. Tu są sosy i przyprawy. Majusia, co wybieramy?
No super.
Sojowy raczej. No, no, jak?
No
No spicy.
I to smak, i to smak, i to smak.
Co robimy? Wrzucamy wszystko jednocześnie? Serio?
Nie jednocześnie.
Powoli.
No.
Po pięć minut pani powiedziała, że pięć minut to ma się gotować.
One. Dobrze.
Chyba za mocno, nie?
Pani to zrobi.
Pani zrobiła. Dobra, wrzucamy wtedy.
Gdzie sam? A! Po jednym człowieku.
<laughs> Po jednym człowieku. Dobra, to zwiększymy, bo przestało grzać, nie? <laughs> Maja mi przed chwilą mówiła, że po co my przyszliśmy tutaj do tej chińskiej restauracji. Ale wydaje mi się, że chociaż jeden raz <laughs> musimy tu spróbować zjeść, prawda?
Mogę spróbować?
Możesz spróbować. Nie wiem, czy to trzeba mieszać jakoś, czy jak.
Tata wszystko przegapi. Gap.
Nie wiem, czy nie za mocno już. Jeszcze. Zakładamy już? Ja się boję.
A to nie dla...
To z krewetką. Maja chciała z krewetką, tak? Majuś. Aż mnie okulary zaparowały. Wow, pysznie to wygląda.
Mama nakłada. Akcja.
Tak. <laughs> Tak.
Ja, z, ja bez to.
Maja, wszystko widać?
Mhm.
Jesteś dobrym operatorem? To z krewetką chcesz?
Mhm. Widać ciebie i Aisę.
Dobra.
Nie obcinam głowy.
Nie obcinasz? Super! Będziesz mogła nas nagrywać. A nie wiem, czym nalać tę zupę. No, ciężko nalać, no.
Mama. Już.
Patrzcie na to.
Ja nigdy nie jadłam. Please?
Uuu, gorący.
Ten jest tu, na, na ten.
Przyszedł tata. Co? Ryzykujesz? Będziesz jadł z nami, czy idziesz gdzieś dalej?
A co tu za sok?
E, to jest winko. <laughs> Maja, dobre? Maja akurat lubi kuchnię azjatycką.
Ja też.
Ty też? Dobre. Tutaj mieliśmy sos sojowy, ale chyba za dużo. Wracamy z Aiszą do pokoju. Ona mówi, że boli ją głowa. Mamy tam termometr, ale słuchajcie, wydaje mi się, że gdyby nie Aisza, my byśmy żadnych nowości nie próbowali, tak jak na przykład z tą chińską restauracją. I to właśnie Aisza znajduje takie miejsce i nas woła po prostu i mówi, chodźcie tam, albo spróbujmy tego, a my tak, wiecie, zawsze stabilnie. A Aisza dodaje do naszego życia zawsze trochę nowości. Minuta prawdy, czy Aisza będzie chora na, na wakacjach, czy nie. No trochę masz podwyższoną temperaturę, trzydzieści siedem przecinek dwa. Mam nadzieję, że do jutra nic się nie rozkręci, więc chyba dzisiaj nigdzie nie jedziemy, tylko zostajemy w pokoju już. Słuchajcie, dzisiaj już nigdzie nie pojechaliśmy. Aisza źle się czuła, poszła spać, a chcieliśmy pojechać do miasteczka Nesbar, Nesebar, nie wiem jak to się wymawia, ale mam nadzieję, że jeszcze uda nam się to zrealizować. Mesio jeszcze gdzieś bawi się z Mają i Eliaskiem. Elias przychodził do mnie, pokazywał, że on ma tatuaż, <laughs> więc może w kolejnym vlogu wam go <laughs> zaprezentuję. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów. Pa, pa!